Spełnione posłannictwo. Nauczanie domowe. ósmego marca. Księga proroka Izajasza, rozdział pięćdziesiąty piąty, wersety od dziesiątego do jedenastego. To mówi Pan, Bóg. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. To proroctwo Izajasza odnieśmy do Jezusa. Jezus jest słowem Ojca, słowem, które wychodzi z ust Boga. Jezus jest jak ulewa i śnieg. Jego słowa, które wypowiada, nawadniają nasze serca, przemieniają je, czynią nowymi. Jezus ciągle mówi o Ojcu i o Jego Królestwie. O tym, że stajemy się dziećmi Boga, że możemy ciągle wrócić, jeżeli pobłądzimy i upadniemy nawet w najgorsze tarapaty. O tym, że Bóg nas zawsze jako Ojciec wysłuchuje, że się nami interesuje, bo policzył nawet wszystkie nasze włosy. Ta prawda, ta rzeczywistość, to słowo Jezusa wsiąka w glebę Twojego serca. I słyszymy w tym proroctwie, że słowo, które wychodzi z ust Boga, Jezus, nie wraca bezowocnie, zanim nie dokona tego, czego Bóg chciał. Jezus wraca do Ojca. I z czym wraca? My zaczynamy wierzyć. Zaczynamy rozumieć, co mówi Jezus i co zrobił Jezus. Zaczynamy to przyjmować, że przez śmierć i zmartwychwstanie zostałem wyrwany ze zła, odkupiony i zaadoptowany. I teraz z tą świadomością, z tym doświadczeniem, z tym przyjęciem mocy Chrystusowej Paschy, Jego słowa i czynu, przychodzę do Boga i mówię do Niego. No właśnie, co mówisz? Mówisz, Ojcze nasz. I w tej modlitwie, w tej treści modlitwy wypełnia się to proroctwo. Bowiem słowo Jezusa, które wypowiedział o tym, kim jest Bóg, spełniło się w tobie. Spełniło swoje zadanie, swoje posłannictwo, bo przemieniło ciebie, niewolnika, grzesznika, kogoś, kogo określa święty Paweł jako płód poroniony. To słowo zmieniło moje serce, zmieniło moje wnętrze. Dzieło Jezusa przekształciło wszystko, całą moją egzystencję. I teraz Jeżeli świadomie jako dziecko Boga, z całą wdzięcznością, z całym poczuciem swojej tożsamości wypowiadam te piękne słowa: Ojcze mój, Ojcze nasz, potwierdzam wypełnienie tego proroctwa. Proroctwa, które Izajasz w tak malowniczy sposób przekazał, byśmy przyglądali się, jak Boże Słowo, Jezus Chrystus, przemienia świat, przemienia glebę mojego serca i przemienioną przyprowadza teraz do tego, którego objawił, do Ojca, z taką właśnie modlitwą na ustach. Ja sam jestem wypełnieniem proroctwa. We mnie się dokonało to, że gleba mojego serca została spulchniona, użyźniona, nawodniona. I ja teraz z głębi tego serca wołam: Ojcze. Zauważmy szczególne miejsce na Eucharystii tej modlitwy, bo przecież to jest to misterium, w którym to się dokonuje. Jezus ofiaruje siebie, z martwych wstaje i bierze nas ze sobą do Ojca. I razem z Jezusem wypowiadamy to, co świadczy o przyjęciu Słowa, o zrozumieniu Go, o pozwoleniu, aby ono zafunkcjonowało, przetrawiło, przemieniło mnie. I ja teraz wypowiadam słowa potwierdzenia. Moja modlitwa na Eucharystii, kiedy razem z moimi siostrami i braćmi wołam tak: Ojcze nasz, jest tym potwierdzeniem, jest tym niesamowitym doświadczeniem, jak prawda Bożego Słowa staje się we mnie aktualna, jak moc Bożego Słowa staje się we mnie aktualna. To nie są tylko wyuczone słówka. To jest historia, która stała się we mnie. To jest potęga cudu, którego dokonało Słowo Jezusa, którego Słowo stające się ciałem jest źródłem. Z taką świadomością wypowiadaj tę modlitwę i z taką świadomością módl się na Eucharystii słowami tymi, których nauczył cię Jezus. Słowo, które jak ulewa i śnieg dotykało twojego serca, przemieniło je i uzdolniło do tego, abyś mógł być potwierdzeniem cudu. Niech ci w tym błogosławi Ojciec, Syn i Duch Święty.